I jak się chronić? I sól, woda. Ja troszeczkę jeszcze dodaję na przykład, nie wiem, octu nieraz, ale też i na przykład na ochronę dodatkowo zaparzam sobie i robię wywar na przykład z rozmarynu. Dodaję to i w taki sposób też na przykład się obmywam, ale tu nie chodzi o to. Też sobie robię do spryskiwacza, ale spryskiwacz musi być czysty, nowy. I spryskuję sobie dodatkowo, oprócz tego, że myję parapety, progi, sprzątam sobie i tak dalej. Tutaj wszystko wymywam wodą, na przykład z solą i z octem. To drzwi, futryny, okna, więc dodatkowo i parapety od razu mówię. Także dodatkowo oczyszczam mieszkanie w ten sposób. Okadzam, ale jak okadzam bylicą pospolitą, nie okadzam szałwią. Nie <laughs> okadzam szałwią. Dobra, sól i woda, kąpiele. Ja robię sobie na przykład coś takiego. Bylicę pospolitą. Dodaję do tego czarcie żebro. Dodaję do tego jeszcze piołun. I tak, 3 łyżeczki tego, 2 łyżeczki tego, 2 łyżeczki tego, czy po 3 nawet łyżeczki nieraz wkładam. I sobie pierw zagotowuję 3 litry wody w garnku, potem sobie to zmniejszam, żeby takie było tylko tyciu, tyciu prypkanie. Potem wsypuję sobie te zioła. Zaparzam to 10, gdzieś tak 10-15 minut, niech to się tak delikatnie prypci pod przykryciem. Potem zostawiam do zaparzenia, wyłączam i zostawiam na kolejne 10-15 minut do zaparzenia. Potem biorę sobie sito, wlewam sobie wody do wanny, wsypuję sobie sól morską albo Epsom do kąpieli, ale nie tam zapachowe, tylko taką zwykłą Epsom naturalną do kąpieli, tą original, ale zazwyczaj to wolę tą kamienną, morską. Dodatkowo po prostu wlewam to, przecedzam, kąpię się. Pierwszy zawsze, jak jeżeli coś jest, to pamiętajcie, że przerazicie się, bo pierwsza kąpiel w tych ziołach to jest porażka. Wanna wygląda, ta woda w wannie przede wszystkim po tej kąpieli wygląda, jakbyście się z 3 miesiące nie myli. Taka mętna, o Jezu, ohydna. Aż taki żur, jak normalnie za przeproszeniem, jak zupę gotujecie, takie szumki tam pływają od mięsa, to trzeba zbierać i to wyrzucać. To takie coś jest na wannie, jeżeli macie jakieś uroki, klątwy, a to jest tego tyle nawalone. Dodatkowo jajo, oczyszczam się jajem, palę białą świeczkę, oczyszczam się jajkiem. Na przykład można mówić, że zmywam wszystko, co nie moje, oczyszczam się ze złego spojrzenia i z cudzej energii oraz klątwienia. Nawet coś takiego. Możecie mówić też mantrę zabezpieczającą zwrot na przykład, czy bezpiecznego zwrotu, albo na przykład taką mantrę, która ma na celu Że co będzie do was szło, żeby się wracało. Niech do mnie nie wraca tylko to, co moje, a wszystko, co mi wysłano, niech wraca do właściciela. Bez gniewu, bez zemsty, tylko z mocą sprawiedliwości. Co nie moje mnie nie dotyka, co ich, niech ich uleczy lub zniszczy. Czyli albo wóz, albo przewóz. Jeżeli byłeś niemiły, byłeś, rzucałeś. Też można sobie robić na przykład rytuały, gdzie też ściągamy też właśnie z jajem, oczyszczanie jajem, czyli 1/3 szklanki wody wlewam i na przykład wsypuję troszeczkę soli i oczyszczam się jajem. Na początku zawsze mówię, że ty nie jesteś jajem, tylko jesteś naczyniem, który zbiera to, co jest rzucone na mnie. Potem szeptanka i oczyszczam się, wbijam te jajo. Są też rytuały już takie bardziej złożone, ale to już mówię, no to już nie dla osób, które nie praktykują w domu, znaczy nie praktykują albo nie zajmują się z tym, więc są też różne rytuały, które mają na celu. A jeżeli jesteś osobą, która nie praktykuje, nie jesteś doświadczoną osobą, fajnie by było, gdybyś po prostu poszukała sobie jakiejś baby. Ja to ja mówię, stare baby, szeptucha, to już nie to, że mówię, że ktoś jest stary, tylko właśnie szeptuchę, które się na tym świetnie znają, więc można. Ale tak, jeżeli masz na przykład, podam wam taki przykład jajodomowego zdjęcia uroku chociażby, czyli w domu jak możecie zrobić, że ściągacie na przykład chociażby podczepy, złorzeczenia i pochłaniają negatywne energie oraz jakieś rytuały, klątwienia, nie klątwienia, uroki. I tak surowe jajo najlepiej, wiejskie. Ciężko teraz z tymi jajami, no ale się nieraz jeszcze może tam zdarzyć u kogoś. Przetaczasz po całym ciele, od czubka głowy do stóp i mówisz. Przetocz jajko po ciele, dobra, i zbierz ze mnie wszystko, co nie moje, zdejmij złe spojrzenie, zazdrości, klątwienie. Czyli możesz takie coś sobie mówić 3 lub 7, 9 razy. To w zależności jaką czujesz potrzebę, jak się czujesz źle. I potem po prostu rozbijasz te jajo do tej wody. Ja do tej wody dodaję jeszcze szczyptę, powiedziałam, soli morskiej. Wylewasz, możesz wylać gdzieś daleko, poza dom, ewentualnie do kibelka i mówisz wtedy przy wylewaniu: niech to wróci do ziemi, jestem wolna, jestem wolny. Jeżeli pod drzewko, tak? Więc pozbywasz się sznurki, czyli kabała, ale to też właśnie te czerwone nitki, też jest czarna nitka, ale możesz na przykład zrobić sobie niteczkę i 3 supełki na tym i wiązać i mówić, że jesteś bezpieczna, moje światło jest moje, nic mi nie szkodzi. Każda klątwa wraca do swego cienia, a ja jestem chroniona i wolna od złego spojrzenia. Możesz też sobie robić kąpiele, 3 łyżki soli, 3 i łyżka octu, jak na przykład octu do wanny sobie wlewasz i mówisz, niech wszystko, co mnie obciąża, spłynie do wody, wszystko, co cudze, z cudzej woli, niech zmyje się cudza wola, zazdrość, słowo, złe spojrzenie, co nie moje odchodzi, co moje zostaje. Taka moja wola, odbijam ci. I też możesz to takie coś mówić, sobie szeptać nad wodą podczas chociażby kąpieli. No jest dużo różnych sposobów. Jeżeli widzicie, że to rzeczywiście jest zakorzenione już takimi zakorzenionymi długoletnimi klątwami, no to mówię, to już osoby, które naprawdę tym się zajmują, ale na pewno nie osoby, które są dopiero tutaj od kilku lat i mają na przykład po 20 czy tam góra 30 lat. Sądzę, że po prostu już z takim czymś musicie się udać gdzieś dalej, tak? Także słuchajcie, w domu ochrona, bazylia, sól w miseczce na przykład w kącie pokoju, które pochłania złą energię chociażby, i lusterko na przykład skierowane naprzeciwko drzwi też może służyć jako ochrona przed atakami. Co jeszcze? Szeptankę Wam jeszcze taką szybko podam, która ma na celu, to jest do wody szeptanka, szeptacie nad wodą, potem się kąpiecie i wylewacie tą wodę w wannę, myjecie pierw woda z solą, potem spłukujecie, a na końcu po prostu też możecie jeszcze raz ją umyć normalnie, tak? No i taką szeptankę, możecie świeczkę zapalić białą, dodatkowo w takiej intencji podtrzymującej. Ale ja mówię, ja mam takie, mówię, sposoby delikatne, to tak, żeby tam nie będzie pałał, bo to wiadoma sprawa, że wy nie będziecie otwierać kręgów, wzywać na przykład i pracować z bóstwami, Bóg wie co, jakie tutaj akcje odpierdzielać, ale szeptanka do tego, żeby do wody mówić 3 razy chociażby, stojąc nad wanną, ale nie w gniewie, nie w jakimś tam żalu czy rozgniewaniu, tylko po prostu mówicie, niech wszystko, co mnie obciąża, spłynie do wody, niech klątwy, uroki, zła wola wrócą do tego, kto je wysłał. Nie z nienawiści, lecz sprawa równowagi. Moje światło czyste, ich cień niech wróci do nich. Czyli na takiej bazie mówicie 3 razy. Po wykąpaniu możecie też szeptać to, ale to mówię wieczorkiem nad wodą, ale po zakończeniu, po wykąpaniu mówicie, niech stanie się to, co sprawiedliwe i tylko to. Taka ma wola, niech tak się stanie. Czyli na takiej bazie też możecie mówić coś takiego, żeby się w jakiś sposób chronić. No i mówię, uziemnianie, przede wszystkim też uziemnianie, myśleć o sobie, tak? Dbać o swoją energię i omijać toksyczne małpy. Ściskam i pozdrawiam.